W imieniu Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej dekoruję najwyższym odznaczeniem strażackim, Złotym Znakiem Związku. Dziękuję jednocześnie za służbę, którą wykonałeś. Przyjacielu, tu masz tych odznaczeń, nie mam gdzie wieszać. Nie opuszczaj szeregów.
Absolutnie.
I dziękuję jeszcze raz za te wszystkie lata.
Dziękuję ślicznie.
Wręczam odznakę za wysługę lat. Gratuluję i życzę dobrego zdrowia.
Chciałbym się spotkać na stuleciu pana urodzin.
Henryk Gierczak.
Życzę zdrówka. Proszę bardzo. Dziękuję za te wszystkie lata.
Na terenie gminy Krasocin wszystkie strażnice zostały odnowione. Chylę czoła, panie wójcie. Chyba na żadnej gminie tego powiatu nie mamy takiej sytuacji. Mam nadzieję, że wszystkie straże, tak z terenu powiatu włoszczowskiego, jak świętokrzyskiego, ich obiekty będą w ten sposób wyglądały.
Gratuluję władzom samorządowym, które się pięknie opiekują tą miejscowością, wszystkimi strażami na terenie gminy.
Rzadko jest, żeby w jednej miejscowości było tyle organizacji i żebyście wspaniale współpracowali ze sobą. To integruje waszą miejscowość, mieszkańców gminy i powiatu. Jesteście bardzo dobrym wzorem do naśladowania.
Padały tu ciepłe słowa w kierunku mojej osoby, jednakże to Rada Gminy, to 15 radnych, którzy kilka lat temu podjęli takie działania, że będziemy sukcesywnie jednostki nasze doposażać, nasze obiekty strażnic odremontowywać tak, żeby w każdej jednostce było centralne ogrzewanie, żeby te jednostki miały te małe wozy do przemieszczenia się. To jest zasługa Rady Gminy Krasocin, że obrali kilka lat temu taki właśnie kierunek i z tej drogi nie schodzą. Pragnę zapewnić w imieniu Rady Gminy Krasocin, że w dalszym ciągu jednostki na terenie gminy Krasocin będą naszym jak gdyby takim oczkiem w głowie, bo tu się skupia nie tylko bezpieczeństwo nasze, bo doposażone są jednostki naprawdę bardzo dobrze, ale też to życie kulturalne, to taka otoczka, która w każdej miejscowości powinna być. I my jesteśmy tego pewni jako samorząd i dlatego w dalszym ciągu będziemy wspierać wszystkie jednostki na terenie naszej gminy.
Dziękuję naszym rodzinom, naszym kochanym żonom nie tylko za zrozumienie wtedy, kiedy remiza stała się naszym drugim domem, ale za popieranie naszych działań i podtrzymywanie na duchu. Wszystkim dziś dziękujemy.
Tobie, a się popioł sypie, ją se skorkowiankę, popiołem posypie, ją se skorkowiankę, popiołem posypie.